Bardzo się cieszę, że mogę być dzisiaj z wami tutaj. Przyjechałem do was dzisiaj z Warszawy, prosto z pracy, także przepraszam bardzo, jeżeli musieliście na mnie oczekiwać tutaj dosyć długo, bo pewnie już większość z was normalnie maszeruje sobie teraz do domu. Ja powiem szczerze, kiedy dowiedziałem się o tym, że przez cały rok zgłębialiście to, co jest związane ze mną, to, co wiąże się z moją karierą sportową, z moją drogą życiową, niebywale się wzruszyłem. Zrobiliście mi największy prezent, jakiego mogłem się doczekać w przeddzień nowych Igrzysk Olimpijskich w Pekinie, wtedy kiedy no, każdy sportowiec taki jak ja, który przez lata całe startował w Igrzyskach Olimpijskich, jest na życiowym zakręcie, już jako emeryt i widzi, że warto było to zrobić. Teraz niebo płacze, czy się cieszy, nie wiem, bo czasami łzy szczęścia, kiedy ten Mazurek Dąbrowskiego grał na arenach całego świata, to ja nie ukrywam, że wiele razy się popłakałem. Płakałem wtedy, kiedy cieszyłem się, płakałem wtedy, kiedy cieszyli się ze mną inni i wiedziałem, że nigdy nie, nie jestem sam. Znacie na tyle dobrze pewnie moją historię, zresztą widzę pewne hasła tutaj zacytowane z moich wypowiedzi, że nie muszę wam przypominać, że na Podkarpaciu w Przemyślu czuję się jak u siebie w domu, niezależnie od tego, ile razy ziemię okrążyłem pieszo czy samolotami, to tutaj w to miejsce z wielką radością wracam. Tutaj urodził się mój tata, tutaj bywałem, tutaj jak się okazuje też z waszym dyrektorem startowałem w jednych zawodach lekkoatletycznych na lekkoatletycznej lidze w zamierzchłych czasach w osiemdziesiątym piątym roku i tutaj właśnie doczekałem się w Szkole Zjednoczonej Europy e, takiego przyjęcia. Dziękuję wam za to przemiłe przyjęcie. Mam nadzieję, że dzisiaj spędzimy ze sobą trochę dobrego czasu. E, ten czas zawsze jest dobry, ale mówię, zielony z wami na pewno jest tym czasem najlepszym. Dziękuję za oceny wystawione. Ja to rozumiem, panie dyrektorze, że to jest pewna, e, pewna zapowiedź w ogóle zakończenia roku szkolnego i ocen cenzurek, jakie mamy. Ja myślę, że e, warto żyć w ten sposób, byśmy e, nie bali się oceny jako takiej, na jakim etapie życia by ona nie następowała, czy to jest okres, kiedy jesteśmy uczniami, czy potem sportowcami zawodowymi, czy pracujemy zawodowo w innej dziedzinie, to ten moment konfrontacji, ten moment oceny, a taka ocena też jest, kiedy się startuje w sporcie, to są te medale, rekordy zdobywane, on powinien być pewnym bonusem. Także jeżeli dobrze przepracujemy swoje życie i swoje lata, miesiące szkolne, to potem e, no, nie boimy się tego momentu zakończenia roku szkolnego czy kariery.
Oczekujemy sobie za wielki honor i zaszczyt, że możemy pana uhonorować taką pamiątką związaną z naszym miastem, bo nasze miasto słynie z dzwonów.
Zaprezentuje w dopingu, ale tym głośnym są nagrody rzeczowe dla szkół, także warto, warto startować. Na razie startują klasy drugie, następnie wystartują klasy trzecie, po czym krótki pokaz tańca szkoły A Z Pani Sołgi i w dalszej kolejności wystartują klasy czwarte, piąte i szóste. Mocno do Na prowadzeniu nadal szkoła podstawowa numer czternaście.